Idź, bądź z nami. Czego chcesz? Mój ojciec wysłał mnie po monetę, za którą jesteś w więzieniu, siekierę, młotek i gwoździe. Nie mam nic jasnego. Wiesz, ojcze, że jesteś wart o wiele więcej niż tylko siekierę i młot. Jeśli pójdziesz z tym do komornika, będziesz w tarapatach. Przynajmniej zapłać za narzędzia, skoro nie możesz zapłacić za wszystko. Mówiłem ci, że nie mam monety. Koszyku, wynoś się stąd, wszyscy jeszcze nie działają. Powodzenia. Wiem, że wszystko jest proste. Żona ucieka, traci, droga w dzisiejszych czasach prawie tyle samo, co kwadratowe koło. Nic dziwnego, że jesteś pewien monety. Co za dług, dług, a ja nie mogę stąd wyjść bez czegoś. Dodam jeszcze jedną, a potem wezmę i nie mam nic do zostawienia i zapłacę wam wszystkim. Będziesz miał kłopoty. Ojciec mówi, że jeśli nie zapłacisz, sam tu przyjdzie i wbije te gwoździe w twój włochaty tyłek. Chciałbym zobaczyć i spróbować Algarve, twój koszyk, bo twój stary będzie je wyciągał. Wybij sobie z głowy gwoździe. Musiałem cię źle zrozumieć, brzmiało to tak, jakby kazał mi się wynosić. Ale nie byłbyś na tyle głupi, żeby myśleć, że nadal nie możesz spłacić długów, a potem próbować mnie przestraszyć. Czy ty i ja dodamy jeszcze jednego, żebym to dostał, a ja nic nie dostałem, marynarka wojenna i płaci wam wszystkim?